Ponidzie to obszar położony w południowej części województwa świętokrzyskiego. Sama jego nazwa pochodzi od Nidy, najdłuższej rzeki w województwie, mającej blisko sto pięćdziesiąt kilometrów długości. Kończy ona bieg, wpadając do Wisły, niedaleko Nowego Korczyna. Jak to ujął piewca Ponidzia Adam Dygasiński, Nida rwie się w objęcia Wisły, jak córka w objęcia matki. To jeden z najpiękniejszych obszarów w naszym województwie. Występują tu różne formy ochrony przyrody. Trzy parki krajobrazowe, dwanaście rezerwatów przyrody, obszar Natura dwa tysiące, pomniki przyrody, stanowiska dokumentacyjne, użytki ekologiczne. Jednym z najcenniejszych przyrodniczo miejsc jest Delta Śródlądowa, gdzie zespół Świętokrzyskich i Nadnidziańskich Parków Krajobrazowych buduje swoją nową siedzibę. Występuje tu bardzo wielka różnorodność przyrodnicza. Ptaki reprezentowane są przez blisko sto siedemdziesiąt gatunków, z czego sto czterdzieści przystępuje do lęgów. Spośród występujących w naszym kraju osiemnastu przedstawicieli płazów mamy tu aż dwanaście. Do rodziny gadów na obszarze delty należą jaszczurka zwinka, jaszczurka żyworodna, padalec, żmija zygzakowata, zaskroniec zwyczajny. Do lat dziewięćdziesiątych spotykany był tu jeszcze jeden przedstawiciel rodziny, zwany gwizdkiem lub żelazną żabą, bo tak mieszkańcy nazywali żółwia błotnego. Żółwie należą do nielicznych gadów cieszących się sympatią ludzi. Nie wzbudzają w nas odrazy jak na przykład węże. W naszej świadomości jest to egzotyka. Kojarzą się nam z odległymi, ciepłymi, suchymi, gorącymi krajami. Jednak nasz żółw zaczyna być aktywny w temperaturze zaledwie kilku stopni powyżej zera. Żółwie określamy zwierzętami o charakterze reliktowym, ponieważ od blisko dwustu milionów lat nie zmieniły wyglądu. Najstarsi przedstawiciele gatunku mają blisko sto dwadzieścia lat, czyli mogłyby pamiętać Sylwester tysiąc dziewięćsetnego roku, jeszcze przed pierwszą wojną światową. Na podstawie opracowania z tysiąc siedemset dwudziestego pierwszego roku wiemy, że żółwi błotnych można było w naszym kraju zobaczyć wiele.
Niestety, już w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku zwierzę musiało zostać objęte ochroną gatunkową. To powolne zwierzę, bez pomocy ze strony człowieka, szybko zmierzałoby ku zagładzie. Ważnym krokiem było utworzenie obszarów ochronnych w miejscach, gdzie występowały większe populacje. Obecnie uważany jest za gatunek ginący i wymagający ochrony czynnej. Podlega ochronie strefowej. Wokół miejsc rozrodu i regularnego przebywania ustala się strefę całoroczną dwieście metrów i strefę okresową pięćset metrów. Głównymi przyczynami wymierania żółwia błotnego jest niszczenie jego naturalnych siedlisk poprzez osuszanie bagien i torfowisk, szybko postępującą zabudowę terenu, zaśmiecanie i zasypywanie oczek wodnych, wzmożony ruch samochodowy, rosnącą liczbę drapieżników rodzimych, takich jak na przykład lis, wilk, wydra i gatunków inwazyjnych, takich jak norka amerykańska, jenot, szop. W ochronie żółwia błotnego bardzo ważną rolę odgrywa edukacja najmłodszego pokolenia. Osobnik przebywający obecnie w siedzibie Zespołu Świętokrzyskich i Nadnidziańskich Parków Krajobrazowych stał się ambasadorem gatunku wśród uczestników warsztatów przyrodniczych. W ramach projektu Life Delta planowana jest reintrodukcja, czyli ponowne wprowadzenie żółwia na obszar realizacji projektu. W tym celu pozyskane zwierzęta będą rozmnażane, a ich potomstwo oznaczone, zaopatrzone w specjalne nadajniki, wypuszczone na wolność i monitorowane. W chwili obecnej w naszych wodach możemy zobaczyć inne gatunki żółwi, na przykład czerwonolice zaliczane do inwazyjnych. Różnią się one od rodzimych kolorami, kształtem plam, ale przede wszystkim wielkością. Są od naszych po prostu większe. Historia żółwi czerwonolicych w naszym kraju sięga lat dziewięćdziesiątych, kiedy to w telewizji polskiej pojawiła się kreskówka Wojownicze żółwie ninja. Większość dzieci chciało mieć własnego żółwika. Ponieważ pupil ten wydawał się praktycznie bezobsługowy, jest długowieczny, nie hałasuje, nie wymaga wczesnego wstawania, długich spacerów, nie bałagani w mieszkaniu, nie gryzie, nie drapie, nie leni się, nie trzeba go czesać, nie trzeba czyścić ubrania, narzut, nie uczula. Rodzice zgadzali się. I setki tysięcy żółwików wielkości monety trafiło do sklepów zoologicznych w naszym kraju.
Żółwie często trzymane były w bardzo złych warunkach. W plastikowych miskach z palemką, miniaturowych akwariach, w kulach, bez części lądowej, co zmuszało je do ciągłego pływania bez odpoczynku. Pseudoterraria nie zawsze miały natlenienie, filtrację, grzałkę i oświetlenie. Po kilku latach żółwie wyrastały na trzydziestocentymetrowe, drogie w utrzymaniu drapieżniki, które mimo że nie miały zębów, a tylko listwy rogowe, potrafiły zranić nieuważnego opiekuna. I w tym momencie z pupila zwierzęta stawały się problemem. Mało kto zawracał sobie głowę szukaniem dla żółwia nowego domu. Najczęściej lądowały one w pobliskiej rzece. W ten sposób żółw czerwonolicy stał się gatunkiem inwazyjnym. Z początku ludzie nie rozumieli zagrożenia. Był nawet atrakcją, gdy wypłynął na patyku na środku jeziora, rzeki. Jednak z czasem zaczął zajmować siedliska naszego rodzimego gatunku, żółwia błotnego. Konkurował z nim o pokarm, o siedlisko, przenosił choroby, na które nasz nie był odporny. Na tym niestety inwazja nie skończyła się, ponieważ w sklepach zoologicznych żółwie czerwonolice zostały zastąpione przez pokrewne gatunki, na przykład żółwie żółtolice. Żółw błotny zamieszkujący nasz kraj nie żyje tak długo jak inni przedstawiciele rodziny na świecie, jednak skrywa on wiele ciekawostek i tajemnic. Na przykład z jaj złożonych w środku komory lęgowej, gdzie jest cieplej, rodzą się same samiczki, a z tych leżących z brzegu same samce. Dla grup zainteresowanych powyższą tematyką organizowane będą warsztaty terenowe w nowo budowanym ośrodku Zespołu Świętokrzyskich i Nadnidziańskich Parków Krajobrazowych w Umianowicach.